Witajcie! Pociągi uchodzą za jeden z najbezpieczniejszych środków transportu, ponieważ rzadko dochodzi do poważnych incydentów. Jednak to nagranie może na zawsze zmienić wasze zdanie. Dziś pokażemy wam kilka niewiarygodnych wypadków kolejowych zarejestrowanych przez kamerę. Kierowca ciężarówki spowodował wypadek na przejeździe kolejowym w Niemczech. Jego pojazd utknął na torach i doszło do zderzenia z pociągiem. Straty oszacowano na około sto pięćdziesiąt tysięcy euro. A tutaj widzimy nagranie z Indii, a dokładniej z zajezdni Joka metra w Kalkucie. Przeprowadzono tam test systemu hamowania awaryjnego, jednak jak widać nie wszystko przebiegło zgodnie z planem. W lipcu dwa tysiące dwudziestego roku nagrania tego pociągu wzbudziły sensację w całych Niemczech. Lokomotywa techniczna poruszała się po torach bez maszynisty i nagle stanęła w płomieniach. Nikt nie był w stanie jej zatrzymać, więc kontynuowała niekontrolowany przejazd aż do momentu, gdy dotarła do stacji serwisowej.
Das war Schadstoffklasse.
Scena wyglądała jak z filmu akcji, z tą różnicą, że wydarzyła się naprawdę. A teraz spójrzmy na nagranie z Mozyra, gdzie kierowca postanowił urządzić prawdziwy pokaz na otwartej drodze. Jego śmiałe manewry przypominają sceny z filmu Szybcy i wściekli. Takie zachowanie nie tylko łamie prawo, ale też zagraża innym ludziom. Nie, to nie jest droga do piekła. To po prostu samojezdny pociąg Grizzly, który wygładza niewielkie nierówności na torach. Trzeba przyznać temu pociągowi, że potrafi zrobić spektakularne wejście. Ten film pokazuje nagrania z testów systemu hamulcowego pociągu w warunkach automatycznego odczepiania się wagonów. Testy przeprowadzono przy dużej prędkości, około dwustu kilometrów na godzinę. W tej fazie wyraźnie widać, że lokomotywa i wagony poruszają się już oddzielnie, ale pociąg jeszcze nie zaczyna hamować.
Состав уже идет на
Po intensywnych opadach deszczu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku około pięćdziesiąt kilometrów linii kolejowej w mieście Bekoner znalazło się pod wodą. Spadło tak dużo deszczu, że poziom wody prawie sięgnął wysokości peronu. To jest starszy film z Wrocławia. W tamtym czasie tramwaj jeździł po tak zniszczonych torach, że wyglądało, jakby był do nich wręcz przyklejony. Skrzypienie, szarpanie, znajomy obraz na tej trasie. Na szczęście wszystko zostało już odnowione. Nowe szyny, nowe tramwaje. Dziś jazda jest zdecydowanie płynniejsza. A to wideo z Rosji wygląda jak scena z filmu grozy.
Не, не задел?
Przy takiej pogodzie można spodziewać się niespodzianek związanych ze śliską nawierzchnią lub słabą widocznością. Jednak w tym przypadku wszystko było zupełnie inaczej. Kierowca wyprzedzał, by jako pierwszy dotrzeć do przejazdu kolejowego, który właśnie zaczął się otwierać. Szlaban się podniósł, więc czy była wolna droga? Tak, ale nie dla samochodu, tylko dla pociągu. Zaledwie kilka sekund później pociąg elektryczny przejechał przez przejazd kolejowy, zapowiadając swój przejazd głośnym sygnałem. To niezwykle ryzykowna sytuacja. Trudno sobie wyobrazić, co mogłoby się stać, gdyby doszło do zderzenia z samochodem. Jedynym sygnałem ostrzegawczym dla kierowców przed nadjeżdżającym pociągiem była sygnalizacja świetlna. Wciąż świeciła się na czerwono, mimo że szlaban i półszlabany były już podniesione. Na szczęście kierowcy po obu stronach przejazdu zachowali cierpliwość i wszystko skończyło się bezpiecznie. W miejscach niebezpiecznych, takich jak przejazdy kolejowe, należy zachować szczególną ostrożność. Ostatnio widziałem wiele filmów z takimi miniaturami. Oczywiście to efekt Photoshopa, ale tory kolejowe rzeczywiście często przebiegają środkiem jezdni. Podczas gdy w Polsce irytuje nas hałas tramwaju pod naszymi drzwiami, mieszkańcom Ocala na Florydzie zdaje się to w najmniejszym stopniu nie przeszkadzać. Linia kolejowa w angielskim hrabstwie Devon uchodzi za jedną z najbardziej malowniczych na świecie, biegnie bezpośrednio wzdłuż wybrzeża.
Niezależnie od pogody, pasażerowie mogą podziwiać zapierające dech w piersiach widoki na morze. Jednak podczas sztormów fale potrafią uderzać bezpośrednio w pociąg. To spektakularne widowisko, ale z pewnością dostarcza dreszczyku emocji. A tutaj widzimy materiał z Rosji. Huragan uszkodził tam tory. Pasażerowie pociągu obawiali się, że oni również mogą zostać uderzeni przez burzę.
Охренеть, смотри, сколько болтается. Мы проехали разрушение, Серафим.
Вот, смотри, вот, видишь?
Вон разрушение, смотри. Офигеть.
Moment wykolejenia się pociągu pasażerskiego na Węgrzech został uchwycony na nagraniu. Najczęstszą przyczyną jest awaria mechanizmu sprzęgającego. Tego typu incydenty, gdy wagony niespodziewanie się rozłączają, należą do najczęstszych zdarzeń w transporcie kolejowym. Warunki pogodowe często zakłócają ruch pociągów, ale nie w Azji. W Indiach, gdy zaczyna się pora deszczowa, woda zbiera się bezpośrednio na torach. Na stacji Alsara w Bombaju pasażerowie doświadczyli zarówno siły natury, jak i lekkomyślności maszynisty. Choć zespół kolejowy twierdził, że działał zgodnie z instrukcjami, nawet przy takim poziomie wody nie miał obowiązku zwalniać. Zgodnie z przepisami postąpił właściwie. Ale co byłoby bardziej ludzkie? Spójrz na te niezwykłe nagrania. Można by pomyśleć, że niemiecki I C czterysta trzy płynie po wodzie jak statek. W rzeczywistości jednak to wyjątkowo silna powódź na odcinku między Bazyleą a Fryburgiem, spowodowana intensywnym deszczem. Ogólnie rzecz biorąc, zalanie torów kolejowych nie jest powodem do wstrzymania ruchu pociągów, zwłaszcza w krajach azjatyckich, gdzie intensywne opady i powodzie są codziennością. Być może zastanawiasz się, dlaczego ryzyko zwarcia nie jest traktowane jako poważniejsze zagrożenie. W rzeczywistości jest ono stosunkowo niskie w przypadku odpowiednio przystosowanych pociągów. Silniki trakcyjne lokomotyw spalinowych są wodoszczelne i niemal hermetycznie zamknięte, podobnie jak w przypadku elektrycznych zespołów trakcyjnych. Prąd płynący przez urządzenia trakcyjne do zestawów kołowych, które są uziemione przez szyny, zgodnie z prawem najmniejszego oporu nie przepływa do wody, lecz wraca do podstacji trakcyjnej. To zdarzenie miało miejsce w miejscowości Gibbon w stanie Nebraska. Podczas jazdy samochodem świadkowie naocznie zarejestrowali poważny wypadek na linii kolejowej. Dzięki nagraniu wyraźnie widać, jak szybko doszło do wykolejenia. Był to naprawdę potężny i niszczycielski incydent.
Według informacji przekazanych przez firmę transportową, pociąg towarowy wykoleił się z nieznanych dotąd przyczyn. Uszkodzonych zostało ponad dwadzieścia wagonów, wiele z nich się przewróciło. Na szczęście w zdarzeniu nikt nie ucierpiał. W Bombaju pociąg uderzył w zderzak, wykoleił się i zniszczył część peronu, zmuszając pasażerów do wyskoczenia z pociągu, gdy ten jeszcze się poruszał. Kolejny samotny wagon cysterna, który z bezwładu dalej toczy się po torach. Gdyby zdarzyło się to w nocy, mogłoby się to źle skończyć. Nieostrożne parkowanie w pobliżu torów kolejowych ma swoje konsekwencje.
Distintas fábricas que están en el lugar y llevaba.
Oto na to dowód.
Aquí Notisistema informando. Hasta aquí mi reporte, Joaquín.
Mężczyzna zaparkował samochód w pobliżu marketu, niebezpiecznie blisko torów kolejowych. Zaledwie kilka metrów od pojazdu nagle usłyszał sygnał ostrzegawczy nadjeżdżającego pociągu. Niestety było już za późno, by uratować sytuację. Lokomotywa uderzyła w samochód z pełną siłą i dosłownie go zmiażdżyła. Na kilka godzin przed planowanym przejazdem pociągu w tym rejonie doszło do niewielkiego osunięcia ziemi. Pomimo wszystkich podjętych środków ostrożności doszło jednak do katastrofy. Pociąg się wykoleił. Na szczęście na pokładzie znajdował się wyłącznie ładunek, więc nikt nie odniósł obrażeń. Rzadko zdarza się, aby wszystkie wagony pociągu wykoleiły się jednocześnie. W tym zdarzeniu w Czechach na torach pozostały tylko lokomotywa oraz ostatni wagon, podczas gdy dwadzieścia wagonów załadowanych węglem wykoleiło się i znalazło się na ziemi. Wyraźnie widać, że pociąg przejeżdżał przez przejazd z prędkością około dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Podczas wykolejenia wagony zderzyły się ze sobą z dużą siłą, rozrzucając węgiel na dziesiątki metrów i poważnie uszkadzając tory. Ten wypadek z pewnością nie jest błahą sprawą. Szkody szacuje się na około siedemset tysięcy euro. Pociąg Great Western Railway oczyszcza tory w Kanadzie, pozostawiając za sobą fontannę śniegu. Kanadyjskie pociągi boją się śniegu mniej więcej tak samo, jak pingwiny boją się zimna.
Nagroda dla największego dowcipnisia trafia do zielonego światła. Ktoś zaparkował rower na torach i tak się stało. Gdy w powietrzu unosi się dużo pyłu węglowego, jazda lokomotywą parową staje się prawdziwym pokazem sztucznych ogni. Moment wykolejenia się pociągu towarowego w Los Angeles został zarejestrowany na filmie. Wygląda na to, że pociąg jednocześnie porusza się po dwóch równoległych torach. Zadziwiająca praktyka. Zamiast na zabezpieczonym przejeździe kolejowym, pociąg przecina drogę na niezabezpieczonym przejeździe. Sądząc po zachowaniu kierowców, nie chcą oni tracić czasu na przepuszczenie długiego pociągu towarowego. Wielu z nich próbuje więc w ostatniej chwili prześlizgnąć się przed lokomotywą spalinową. Wygląda na to, że ten pociąg R T D zapomniał o jednej z najważniejszych zasad na torach. Wolno jeździć na zakrętach. Pociąg wykoleił się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na skrzyżowaniu Aurora Junction. Na szczęście nikt nie został poważnie ranny. Ten pociąg kursuje po największym złożu soli w zachodniej Syberii, jeziorze Burlińskoje. Turyści nie mają wstępu na pokład, ponieważ pociąg przewozi wyłącznie wydobywaną sól z centrum jeziora. Na wagonach można nawet zauważyć ślady pracy, kryształy soli osadzające się na spodniej stronie wagonów. Wyobraźmy sobie miny ludzi, którzy czekali na zwykły pociąg, a tu nagle widzą transport kadłubów Boeinga. A to są ujęcia z planu filmu Misja Niemożliwa siedem. To wszystko na dziś. Zapraszamy również do obejrzenia naszych wcześniejszych filmów. Dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia następnym razem.